<clears throat> Zuzka? Słuchaj, pamiętasz, jak ci mówiłam o tym moim koledze, który pracuje w agencji fotograf- fotograficznej?
Nie.
No to sobie lepiej przypomnij, bo mam dla ciebie propozycję pracy.
Ale super, jaka?
Sesja zdjęciowa w gazetce z promocjami. Czad, nie?
Mhm.
No, spoko. Dolać ci herbatki?
A jakbyś mogła, kochanie?
<clears throat> Halo? Słyszałaś, co do ciebie powiedziałam? <laughs> Załatwiłam ci pracę w modelingu.
No ale w gazetce z promocjami?
Oj, no to przepraszam, że to nie jest magazyn modowy, no. Ale Zuzka, musisz do nich teraz zadzwonić, no bo wysypała im się jedna modelka i potrzebują kogoś na, na już.
Teraz? Dzisiaj?
<laughs> A co, masz tak napięty grafik, że nie dasz rady? Przypominam ci, że jesteś bezrobotna.
Dobrze, zastanowię się.
Zuzka, serio? Dobra, może ty jej przemówisz do rozsądku.
A, znaczy, fajny pomysł, ale jak Zuza nie jest pewna, to niech się zastanowi, prawda, kochanie?
Dzięki, skarbie.
Mm.
Dobra, ja idę się przebrać. Dzięki za siadanko.
Proszę.
Zuzka, stój! Zuza!
Co?
No, słuchaj, to jest super praca, fajna kasa, będziesz mega frajerką, jak to odpuścisz.
Dobrze, Iwona, powiedziałam, że się zastanowię. Hej.
Hej.
A wiesz, co sobie pomyślałam?
Co sobie pomyślałaś?
A to.
Co robisz?
<laughs> A jak myślisz?
A wiesz, że zaraz muszę wychodzić z domu?
Nigdzie nie musisz wychodzić. Jest ci ze mną dobrze?
Oczywiście. <laughs>
A nie uważasz, że zbyt długo czekaliśmy?
Ej, masz może ładowarkę? O, sorry. Ja przyjdę później, dobra?
No, spoko, spoko.
No, no nie przeszkadzaj sobie.
To na czym to stanęło?
A masz może... No wiesz...
Mam.
Adrian, brałeś może moją...
Kurde!
A, nie, dobra, stary, nie ma, nie było tematu, nic nie widziałem, nic nie słyszałem, taśma ulegnie samozniszczeniu za pięć sekund, bawcie się dobrze.
Nie, nie mogę.
Adrian, co jest?
Nie, nic, po prostu jak ma być to nasz pierwszy raz, to chcę, żeby było wyjątkowo. Nie wiem, może zorganizuję jakiś wieczór niespodziankę czy coś.
No dobrze, no, a masz jakiś pomysł?
Jeszcze nie, ale coś ci wymyśli. Co ty na to?
No, to super, jak będzie romantycznie, to super. <laughs>
To dam ci później znać, jakie są plany na wieczór.
Dobrze, nie mogę się doczekać.
A i Zuza,
Hmm?
bardzo się cieszę, że jesteś. Kocham cię.
Ciebie też.